Dobra, mój look jak zwykle bez makijażu. W każdym bądź razie przyjechałam po Alana na luzie przed czasem, żeby go spokojnie odebrać. A tutaj straż, jedna, druga, trzecia, czwarta. Ewakuacja, pełno ludzi na właśnie na parkingu. Myślę sobie, o co chodzi. Dzwoniłam do Alana, nie wiedział, o co chodzi, ale podobno ktoś właśnie w jego szkole rozpylił gaz pieprzowy, czy coś tam, jakiś gaz, że ciężko było oddychać, czy coś w tym stylu i po prostu była ewakuacja. I teraz gdzieś są na sali, więc nie wiem, czy ich będą badać, czy coś tam będzie im mówił, o co chodzi. Więc y, siedzę i czekam. Chętnie bym już pojechała. Na szczęście tam, gdzie Oliver jest, wszystko jest okej. Nie, w tym budynku nic się nie wydarzyło. Ale niestety młodzież dzisiejsza ma psiu w głowie i pomysły mają zarąbiste, więc, yy, więc niestety takie rzeczy mają miejsce. Dobra, także czekam na Alana i zobaczymy, kiedy przyjdzie.
Głodny jestem.
No, obiadu w domu jeszcze nie ma. Dobrze, że tam zaparkowałam. Idziemy tam dalej, z tamtej strony.
Ale
Hmm, witajcie moi drodzy. W nieogarze dzień jak co dzień można by było, można by rzec, myję włosami superowymi, którymi miałam w ogóle gumkę, ale po prostu dzisiaj było z rana oczywiście tempo ekspresowe. Ekspresowe tempo, ponieważ dzisiaj e, mieliśmy o ósmej notariusza, więc po prostu oczywiście w pośpiechu. E, Marcin był na nocy, więc wrócił po szóstej, już poszedł się zdrzemnąć, e, więc ja musiałam wstać, oczywiście ogarnąć e, dzieci e, w szybkim tempie, wszystko wyszykować, więc tak wyglądam, jak wyglądam, czyli makijażu zero na twarzy, <laughs> fryzura średnich lotów. E, więc po prostu w pośpiechu, żeby Olivera jeszcze zawieźć do przedszkola, więc akcja w pośpiechu, zdążyłam tylko zjeść, boże zjeść, zjeść to bym chciała coś zjeść, ale zdążyłam tylko wypić kawy, to nie, nie całą. I właśnie byliśmy tego notariusza, teraz jesteśmy w innym miejscu i zaraz jadę wyrobić w końcu te swoje prawo jazdy, opłacić, żeby oni mi go zrobili. Więc tak wygląda sytuacja. Głodna jestem, zastanawiałam się, czy do maka nie iść sobie coś kupić do jedzenia, bo śniadania nie jadłam, a jeszcze trochę potrwa, co najmniej do domu dojadę. Plus to właśnie nie wiem, czy jeszcze dzisiaj nie przyjeżdża siostra już dzisiaj wieczorem i zostaje na noc. Jutro jadę na te zakupy, bo ona też chciała jechać z nami na te zakupy. Plus to miała dzisiaj jeszcze znajoma przyjść na chwilę, ale chyba będę musiała jej powiedzieć, że nie mam czasu, bo właśnie mają oni przyjechać wszyscy, więc yy, więc średnio czasowo. Także jestem głodna, jak człowiek głodny, to człowiek zły. Więc nie wiem, czy zaraz nie pójdę sobie coś kupić do jedzenia.
Jesteśmy przy okazji przy tej pralni dywanów. Prawie trzy tygodnie minęły i dywanów nadal nie mamy. To jest po prostu hit hitów. Na pewno już więcej do tego miejsca nie powrócę, żeby trzy tygodnie prać dywany. Czy to jest normalne? Powiedzcie mi, bo mi się wydaje, że średnio. E, więc nie polecam. Nie polecam. Pewnie e, przy okazji zapytamy się, ale znając życie, to nie ma go jeszcze, bo tak e, mieli dzwonić, jak dywany będą, także kpina, kpina i jeszcze raz kpina. Oczywiście dalej bez, bez dywanu wracamy. To jest po prostu hit hitów. Nie wiem, czy oni je produkują, szyją na nowo, czy o co chodzi, bo to jest kpina normalnie, żeby trzy tygodnie, prawie mijają trzy tygodnie czekać na dywany.
Mówiłem, że dobrze muszą wyschnąć.
Dobrze wyschnąć muszą. Trzy tygodnie już schną, zobaczcie. To gdzie oni to suszą? Na zewnątrz? I czekają na lepszą pogodę, czy o co chodzi?
<laughs> Może i tak.
No to są po prostu hity, także dziękuję bardzo, dziękujemy. Dobra, także ja już jestem w domu i e, przerzucam pliki, bo chciałam zmontować tego vloga i w ogóle zobaczyć na jego jakość, bo szczerze mówiąc wydaje mi się, że ten aparat wcale nie jest taki dobry e, i wcale nie jest taki fajny, wyrazisty e, obraz, więc się o tym przekonam właśnie montując. Dlatego teraz właśnie nagrywam ponownie telefonem. Zobaczymy, e, jak to wygląda w realu. Czy faktycznie jest fajniejszy, czy nie, bo mi się wydaje, że tak średnio on jest, bo to jest Canon. Kiedyś miałam właśnie fajne te aparaty, ale one się psuły. Miałam dwa pod rząd takie same, tylko jeden oczywiście był delikatnie nowszy, tylko że nie, one niestety się e, psuły. Mm, więc teraz takim, kiedyś już w sumie dawno temu kupiłam po tych aparatach właśnie ten Canon, ale powiem Wam, że on jest jakiś średni, albo ja tego nie umiem dobrze ustawiać w ustawieniach e, wszystkiego, ale wydaje mi się, że on po prostu średnio nagrywa. Do zdjęć może w miarę okej, ale jednak do vlogowania wydaje mi się, że jest średni. Także zobaczymy, więc przerzucają mi się te pliki. Niestety to się bardzo długo przerzuca, co jest kolejnym minusem. To nie jest tak raz, dwa, jak właśnie z aparatu i e, właśnie z telefonu do właśnie tego e, MacBooka, tylko właśnie muszę kartę podłączyć i to się naprawdę długo przerzucają te pliki, więc kolejny minus. Dobra, także em, to się przerzuca, ja idę coś tam e, co nieco ogarnąć. E, Jutro przyjeżdża jednak moja, moja siostra i cała ekipa z zielonego Jeepa. E, Jeszcze mój brat jutro przyjedzie wieczorem, więc w sumie spoko, coś tam sobie jeszcze poogarniam. E, więc jutro wieczorem będą, także wieczorem będę robiła live'a kosmetycznego ze siostrą, a w niedzielę sobie zrobię live'a z ubraniami w końcu, bo już mówię, em, przez dwa tygodnie w ogóle nie nagrywałam nic, nie miałam żadnych nowych rzeczy, więc trochę byłam zajęta ogarnianiem tego wszystkiego domem i, i tak właśnie wyglądała sytuacja. Dobra, miałam się tylko tak delikatnie podmalować, podkład sobie nałożyć, żeby się trochę ogarnąć, tak wiecie, wyglądowo, ale summa summarum <laughs> zrobiłam sobie cały mm, delikatny makijaż, żeby tak jakoś, wiecie, lepiej się czuć wyglądowo. Dobra, także Pranie. Trzeba włożyć pranie. Oczywiście stos. Czy coś się zmieni? Mam déjà vu, że od trzech tygodni powtarzam to samo. Więc pranie wkładamy. Idę po Olivera. Dzisiaj nie... Dobra, biorę drewno, stwierdzam, że rozpalę później troszkę w kominku. Kompan, który się który biega i nie da sobie smyczy odczepić. E, więc tutaj mam drewno, także trochę biorę i rozpalę ten dziku bagienny. Oliver i jego nowa, nowy imidż. Moje cienie do oczu. Proszę bardzo, to jest jego nowy imidż. Mm, dobra. Przyjechałam po Alana. Z piłki go odbieram. Zawiozłam go i teraz czekam na niego. Jest osiemnasta trzydzieści. Także zaraz go odbiorę. Zobaczcie, jak pracuje tutaj Bob, Bob budowniczy. O, już mu lepiej idzie z tą łopatą. A tutaj kot czeka, aż go się wpuści. I pies. Papisław! Alan, kot, pies się obrócił ogonem, ogon miał przed kota buzią, a kot go ugryzł ogon buzią. Moi drodzy, mamy sobotę, to się w ogóle dzisiaj nic nie odzywałam, bo wstałam, później zaczęłam sprzątać trochę na zewnątrz, trochę w domu, bo tak jak wam mówiłam albo nie, dzisiaj, dzisiaj mamy mieć gości, przyjeżdża mój brat, moja siostra znowu, mama z dziećmi, z rodziną i oni właśnie zostaną na noc, także ogarniałam trochę w domu, tam troszkę też zrobiłam coś do jedzenia, więc tak wygląda sprawa, także za niedługo powinni się gdzieś zjawić, o godzinie szósta, po szóstej, coś w tych granicach, więc ym, tak spędzimy właśnie w miłym towarzystwie dzisiaj, gronie właśnie wieczór, także odezwę się do Was może troszkę później, albo w sumie jutro.
To około strzał leciał. Yy, tak leciał do góry i tak.
Wiesz co, tak łatwo samoloty generalnie do...
Bo tak w Globusie też tak by było fajnie, tak w miarę
Chodzi o to, żeby blisko lotu lecieć. A...
też tak.
Powiesz im, przepraszam.
Lożka, moi drodzy, w tle rozbijane kotlety. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy już niedzielę. Wczoraj, tak jak Wam troszeczkę nagrałam, właśnie byli u mnie moi, moja rodzina w sensie. I tak właśnie jeszcze w międzyczasie nagrywałam live wczoraj właśnie o godzinie dwudziestej pierwszej ze siostrą. Dzisiaj ponownie nagrałam z nią o godzinie dwunastej trzydzieści, więc całkiem fajny, fajnie poszedł ten live. E, także e, tak nam minął dzień, oni już, już w sumie pojechali po godzinie dziś około drugiej, e, obiad zjedliśmy i pojechali już do siebie, bo tak jak mówiłam, zostali na noc. E, także dzisiaj mamy niedzielę, została u mnie moja mama, ponieważ e, jutro albo pojutrze będzie wracała do siebie tam do domu, ale zostanie jeszcze jutro albo pojutrze. Możliwe, że jutro właśnie wybiorę się na te zakupy ubraniowe, bo nic kompletnie nie mam na ten nowy tydzień, przez to, że właśnie były, święto było, więc <laughs> zapomniałam o tym i tak się wybierałam właśnie na te zakupy, właśnie totalnie się wybierzemy na te zakupy, przynajmniej coś troszkę może mi się uda kupić. A także dzisiaj mamy, moi drodzy, niedzielę i słyszymy się może jutro, albo jeszcze później się do Was odezwę. Czyjeś tu ubrania leżą. O, widzę, że zapomniały dziewczyny swoich ubrań. Witajcie, moi drodzy, w tym nowym dniu, poniedziałek, poniedziałek i samochód, który pipa. Pipa samochód. <laughs> Mamy dzisiaj poniedziałek, jest godzina po dziesiątej. My dzisiaj rano wstaliśmy tradycyjnie po siódmej, bo Alana zawoziliśmy do szkoły i od razu pojechaliśmy na zakupy. Sorry za ten odgłos, no ale Martin wziął klucz i po prostu mi tutaj dzwoni. <clears throat> Ciągnę ten samochód, więc a Oliver dzisiaj został w domu, ponieważ jest babcia, więc trochę sobie czasu z nią spędzi. Jutro chyba moja mama będzie jechała do domu, bo przyjechała właśnie z siostrą wtedy, jak wam pokazywałam, i została i chyba jutro będzie już wracała. Także Oliver został w domu, bo to jest jeszcze zerówka, więc można sobie jeszcze, wiecie, na luzie bardziej, na luzie podchodzić, nie to co u Alana. Także zakupy zrobione, nawet coś tam się udało w miarę fajnego kupić. I jeszcze idziemy w jedno miejsce, może jakieś kolczyki jeszcze kupię i coś tam potrzebne mi jest do telefonu, także tak wygląda sprawa. Dobra, a wczoraj byliśmy w kościele, ja z Marcinem byłam w kościele, później gdy z kościoła wróciliśmy, to zjedliśmy taki właśnie późny obiad, kolację, można, kolację, obiad i oglądaliśmy <laughs> bardzo fajną komedię polską, coś ze ślubem, nie wiem jak to się do końca nazywa, tutaj wam nazwę dam, ja tak jest, jeśli chodzi o polski film, jestem tak sceptycznie nastawiona, bo rzadko kiedy jakiś mnie bawi i jest fajny, a ten, powiem wam szczerze, że naprawdę był yy, fajny.
Nie wiem, czy on nie chce wyjechać. Tamten był naprawdę spoko film. Się uśmiałam, jak nie wiem, komedia była fajna o takim weselu, więc naprawdę był zabawny, także wam tutaj dam nazwę, chyba z dwa tysiące pierwszego roku, więc nie jakaś świeżynka, ale super. Ten film był... Tutaj właśnie widzę, że ktoś chciał wyjechać, a my tutaj zagrodziliśmy. Więc naprawdę fajny był film, także polecam wam <laughs> komedię, to taką do oglądania, typowe polskie takie wesele, może nie do końca, ale, ale momenty naprawdę są tam fajne, takie realne, <laughs> jak naprawdę to bywa, więc się uśmiałam z tego filmu. Dobra, także jedziemy jeszcze kupić tych kilka rzeczy i będziemy wracać, więc gdzieś tak po jedenastej myślę, że będziemy w domu. Dobra, moi drodzy, więc już jest dużo później, w sumie nie może tak dużo, ale <laughs> jest później. Jest godzina po której? Prawie w pół do trzeciej. Ja właśnie sobie kupiłam taki ten fajny statyw, co chciałam. Wprawdzie um, troszkę o coś innego mi chodziło, ale to też jest całkiem naprawdę spoko. Więc y, tutaj mam, za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda taki mikrofonik y, do telefonu. Czekajcie, tylko sobie coś to wyprostuję. Dobra, także taki mikrofonik do telefonu, który muszę go podłączyć, bo jeszcze go nie podłączyłam, ale potrzebny mi jest dodatkowy taki kabelek. Więc tutaj mam mikrofon i mam właśnie to światło i ten statyw, więc udało mi się kupić coś podobnego, więc myślę, że teraz będzie lepsze światło, bo tutaj mam właśnie takie światło od razu zmontowane. Także jest po godzinie, jak mówiłam, prawie w pół do trzeciej, przydało się w sumie jakiś obiad zrobić, więc może coś zrobię takiego szybkiego na obiad, zastanowię się, ale najpierw sobie zrobię herbatę. Jest tak pochmurno, do tego sobie założyłam <laughs> i w ogóle zimno, założyłam sobie szlafrok, bo tak jakoś zmarzłam, więc robimy herbatę i pomyślę, może sobie jakiś szybki obiad, makaron, może z czymś. To jest najszybsza opcja. A później muszę iść właśnie porozpisywać te moje rzeczy, wszystkie pozawieszać, ym, które dzisiaj kupiłam, więc dzisiaj będę sobie robiła live'a ubraniowego ym, wieczorem. Taki jest wstępny plan. Yy, dobra, także robimy herbatkę.
Dobra, a ten sprzęt tak wygląda, o którym Wam mówiłam, więc tutaj mamy światło, które ma taki trzy mm, opcje świecenia, więc nawet, nawet spoko jest. Myślałam, że będzie gorsza jakość. Tutaj wkładamy telefon, tutaj mamy mikrofon, który musimy właśnie podczepić yy, pod, taki, pod telefon, ale ten oczywiście mi nie pasuje, więc miałam taką przejściówkę, więc myślę, że całkiem fajna, bo ten mikrofon też będzie przydatny, bo czasem niestety, niestety tak dobrze nie słychać, więc całkiem spoko. Dobra, moi drodzy, godzina po dziewiętnastej. Po dziewiętnastej ile? To jest pytanie. Po dziewiętnastej hmm, chyba gdzieś z dwadzieścia, mniejsza z tym. W każdym razie, jak widzicie, makijaż jest, oznacza to jedno, że szykuję się właśnie do nagrywania live'a. Troszkę sobie włosy podkręcę, bo właśnie dzisiaj będę pokazywała te e, czapki różne, e, także żeby tutaj coś trochę było objętości, czyli różne, w sumie dwa rodzaje, e, więc podkręcę sobie je i już tam w miarę przygotowałam wszystko, może coś tam jeszcze przeprasuję na szybkiego parownicą i właśnie zrobię sobie tego live'a. Jest godzinkę z kawałkiem, może półtorej godziny. Yy, mam trochę tych nowości, ale jakoś specjalnie niedużo, tak jak inne, na innych live'ach multum właśnie nowości, bo aż takie, takim dużym, duża nie jestem, w sensie takiego dużego sklepu nie mam. Yy, tak to wygląda, więc trochę sobie podkręcę gdzieniegdzie te włosy i idę coś tam przepracować i będę tego live'a robiła. O, słabo zagrzane. Marcin jest w pracy, bo dzisiaj miał na godzinę czternastą, więc o dziesiątej będzie. Mm. Także kręcimy włosem.